To, zobacz, to kamień to jest, tak?
If you know the enemy and know yourself, you need not fear the result of 100 battles. If you know yourself, but not the enemy, for every victory gained, you will also suffer a defeat. If you know neither the enemy nor yourself, you will succumb in every battle.
Takie odłamki pocisków coraz większe, także idziemy w dobrym kierunku. Ruszajmy.
O, nabój.
I coś? Obiecujący, jak zawsze zresztą, człowiek pełen nadziei, że znajdzie coś ciekawego, a jak znam życie, znajdzie kawałek metalu, który nam nic nie powie. Oporna strasznie ziemia. No to się człowiek musi napracować, żeby coś znaleźć. No i proszę, proszę Państwa, proszę. Taka piękna, jednak nie byle co, tylko piękna łuska przeciwlotnicza. Może oczywiście da się odczytać. Proszę bardzo, tutaj na zbliżeniu, jak kamera ma lepsze oczy niż ja. Myślę, że spokojnie tutaj do weryfikacji. No wspaniała, tak jak widzicie Państwo.
I wysadzona.
Także zdetonowana, po wybuchu rozerwana, także nieprzestrzelona. No ciekawe sprawy, ciekawe rzeczy. Także idziemy w dobrym kierunku. Tak trzymać. To kawał grubego odłamka, naprawdę dużego kalibru, no bo ten mały kawałek waży no kilkaset gram, no może nawet pół kilo, no także na pewno było coś dużego i coś ciężkiego i coś bardzo groźnego.
No, kolejny duży odłamek po dużym pocisku, także kaliber się robi coraz większy i coraz większe emocje. Także tutaj, proszę zobaczyć, jak zachodzi chemiczna, czy może chemiczna, przesadziłem, ale zaczyna się jakby pocić ten metal. Po tylu latach, po kilkudziesięciu latach wychodzi z ziemi, także nie wiem, czy to dokładnie widać, ale w tym miejscu na przykład. O, taka ciekawostka. Co mamy? No kolega tutaj znalazł coś ciekawego. Według nas na 90%, proszę Państwa, jest to Talermin, niemiecka mina przeciwczołgowa. Także proszę zobaczyć, tutaj ewidentnie zakręcany zapalnik. No wszystko się zgadza, sam talerz wielkości miny, także przeciwczołgowej, także no świetny eksponat. Po wyczyszczeniu powinny być oczywiście widoczne sygnatury, jak to w niemieckim wojsku bywało. Wszystko było sygnowane, każda najmniejsza część, także jesteśmy pewni nadziei. Zresztą tutaj nawet widać powoli wychodzi gwint, także już prawie jestem pewien, że to jest talermin. Także świetne stanowisko, gratuluję koledze. Szukamy dalej. Dziękuję. No mamy drugą, także jesteśmy chyba w magazynie po niemieckich minach przeciwczołgowych, no bo dwie w tak bliskiej odległości zakopane to chyba nie przypadek. Także chyba trafiliśmy do źródełka. Na szczęście wszystko bezpieczne, tak jak widzicie, nie posiadające materiałów wybuchowych, także zupełnie bezpieczne, jeszcze nie ma powodu w ogóle, żeby wzywać saperów, także działamy dalej. No coraz większe, no i coraz cięższe, także kwestia czasu, kiedy się natkniemy na coś w całości. Także piękne pierścienie wiodące, także tutaj widać fajny eksponat muzealny, no tak można rzecz ująć. Super sprawa. Taka piękna popielniczka. Wprost do salonu. Nie no, ładna, ładna. Łuska rozerwana, widać, że duży kaliber plus 100 mm, także pomierzymy, mamy miarkę. Ładna. Proszę zobaczyć, co robi eksplozja z tak potężnym pociskiem. Robi z niego kwiatuszka czy harmonijkę.
Hence, to fight and conquer in all your battles is not supreme excellence. Supreme excellence consists in breaking the enemy's resistance without fighting.